To my, my jakby porwani, to myśmy dzień i noc tutaj w tej, Tutaj się czekali na schodach, że pilnowali. Czemu? No nie wiem, że pilnowali, no może przyjdzie, może bo że nie no coś, no, że, co się nie wiedziałem, co się stało. No. porwary może bo, takie były plotki, że Małkowskiego się pora chcieli pobić go, dlatego no, no, może może księdza pobiją, puszczą, czy jakno... nikomu do góry nie przychodziło, że zostanie zamordowany. No i żeśmy byli, na dole tam mieliśmy radio, gdzie teraz, ta, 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 ta nasza strożówka tam jest, był radio. No i tam był dziennik, by, wiecie, podawali, że wyłowiono zwłoki księdza Jerzego, we Włosławku, na Tamie. No i kartkę napisałem za tego, że, że podany w tym, w tym radiu, że zostały wyłowione zwłoki księdza Jerzego. No i zaniosłem, dałem temu Kazińskiemu. No i on to wziął, odczytał. No i wtedy wybuchła straszna panika, płaczy ludzie mdleli, okropności I praktycznie to ja nie wiedziałem, co myśleć. Ja, nie, nie do głowy nie przychodziło, że oni go zamordują. Przecież te, tego człowieka, jak spojrzeć na niego, to litość To był taki wyraz twarzy niewinny. jak ludzie w, w płakary. Okropnie to było. Ja tam nawet też nie jestem taki znowu z tego, ale też płakałem, bo nie mogłem łzy nie mogłem podtrzymać, jak się dowiedziałem, że ksiądz jeży. Tutaj, tutaj ludzie mdleją. Ja musiałem tych ludzi jakoś ratować, wynosić, karetki pogotowe, ale czyli te syrki cyrki się odbywały. Ja znowu też ręce mi się trzęsły. Tak, tak, to, tak to wszystko było. Zatem dla mnie, to ja, ja mam takie wrażenie, to jest moje, za to, że głosił prawdę. Że nie wystraszył się tych pogróżek, tylko do końca wytrwał jako ksiądz. Bo miał różne propozycje, wyjazdu do Włoch. Nie chciał. Powiedział, że tu jest jego miejsce, i on wiedział, że zostanie zamordowany. On mówił. Śmierci mu się nie boi. Tylko kiedy to nastąpi, nie wiedział. podczas pogrzebu po księdza Jerzego to były ogromne tłumy tutaj narodu. Było tu nie, nie, nie wszyscy mogli wejść, bo nie mieściło się tego. To z, całej, z całej Polski ci zagranicy przyjeżdżali. Początkowo był Plan był, żeby ksiądz Jerzy był pochowany na Powązkach, ale później, żeby pisali list do kurgi, żeby się ludzie podpisywali, żeby zawieźli ten list i prymas Stefan Wyszyński, żeby się odbył ten… Tu, pogrzeb tutaj, dlatego też. Jeszcze pamiętam, jak w domu byłem, przyjechałem, się w, te, w telewizji podawali, że, że pogrzeb się znajdzie, jak będzie na powązkach. I ja jechałem autobusem i ludzie rozmawiali o tym pogrzebie i mówili, że pogrzeb będzie na powązkach. Ja ludziom w tym autobusie mówiłem, że, że to jest nieprawda, że jest, będzie w kościele. Ale, ale no, jedni odbierali, tak, drodzy, mówili, że, że ja się bubekiem, że wprowadza mi w błąd. I w końcu przestałem, za to jakby się bałem, że się nie pobijał, bo to by się, no tak, tak to było, że nie każdy, nie każdy jeden drugiemu nie wierzył.